Dziś chcielibyśmy Państwu przedstawić najmniejszego S U V-a w gamie Volvo, a mianowicie model X C czterdzieści. Jest to miejski S U V. Świeży i odważny design doskonale łączy walory auta klasy S U V z nowoczesnymi trendami. Dzięki temu Volvo X C czterdzieści to auto, które zdecydowanie wyróżnia się na ulicach nowoczesnych miast swoim wyglądem. Model ten może być napędzany silnikiem spalinowym lub hybrydowym. Ten drugi stanowi połączenie wersji benzynowej z napędem elektrycznym, zapewniając najwyższy poziom wrażeń z jazdy. Każdą jednostkę wyróżniają doskonałe osiągi. Dzięki zastosowaniu nowoczesnych technologii nasz miejski S U V charakteryzuje się również niskim poziomem spalania oraz emisji szkodliwych substancji. Volvo X C czterdzieści to uosobienie szwedzkiego designu. Wnętrze jest luksusowe, a jednocześnie niezwykle praktyczne. Potwierdzają to liczne rozwiązania charakterystyczne jedynie dla marki Volvo. Wszystkie elementy wewnętrzne wykonane zostały z najwyższej jakości materiałów. Tapicerka, wykończenie foteli czy też centralna konsola stanowią praktycznie jedną doskonałą całość. Wszystko oczywiście jest wykonane z niebanalną troską o otaczające nasze środowisko. Volvo X C czterdzieści wyróżnia się jednak nie tylko fenomenalnym wyglądem, ale również wysokim poziomem komfortu. Doskonała pozycja za kierownicą, idealne wygłuszenie samochodu oraz liczne systemy wspomagające kierowcę podczas jazdy sprawiają, że każda podróż tym samochodem sprawia naszym klientom ogromną przyjemność. Pojemny bagażnik pozwoli wybrać się zarówno na zakupy, jak też na wakacje. Szeroki wybór dodatków, takich jak poprzeczki na bagażnik dachowy czy hak holowniczy, sprawiają, że auto może być idealnym towarzyszem przy wielu kilometrach bezpiecznej podróży.